Nieruchomości, których nie używano cele administracyjne, prywatyzować mieszkania, do mieszkań komunalnych dopłacamy 20 milionów rocznie, więc no, bardziej opłacałoby się je rozdać za darmo po prostu, niż dopłacać do nich rok w rok. No i
Znaczy no generalnie jakby pana wypowiedź sprowadza się do tego, że mieszkania, domy, kamienice mają być sprywatyzowane, tak? Czyli czynsze mają w nich być komercyjne, tak?
oczywiście, że tak. No, rynek będzie regulował, czy będą tam mieszkali bogaci, czy biedni, no, a nie urzędnik.
Czyli jakby w sposób naturalny ten proces odbędzie się. Rozumiem. Pan Michał Luty. Dziękuję, pan Michał Luty.
No ja myślę, że trochę pytanie nieszczęśliwie zostało postawione, mianowicie, bo przynajmniej tak zrozumiałem, że ono sugeruje, że w Śródmieściu mieszka dużo tak zwanego marginesu. Ja z mojego doświadczenia wiem, że mieszka tych osób, które można zakwalifikować do marginesu, niewielka część, natomiast wiele osób mieszka bardzo przyzwoitych, no natomiast te mieszkania są niespecjalne, po prostu często są to mieszkania 160-metrowe, 140-metrowe i to wymaga radykalnego przebudowania, ale nie tyle przez miasto, bo jest wielu właścicieli kamienic i myślę, że oni to będą robić w momencie, jak im się będą te mieszkania opróżniać. Natomiast ja jestem zwolennikiem, żeby znów powiedzieć precyzyjnie, budowy jakiejś określonej liczby mieszkań komunalnych rok w rok. Ja kiedyś proponowałem, żeby 100 takich mieszkań rocznie budować. Uważam, że można do tego tematu wrócić i
Czas minął, czas minął, ale jedno zdanie.
Można jeszcze ad vocem? Ja chciałem tylko dokończyć i powiedzieć, że w mieście Katowicach, szczególnie w centrum, mamy 6 tysięcy mieszkań pustostanów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Następny blok tematyczny, edukacja.
Edukacja, ale łączy się z tym, o czym mówiliśmy wcześniej, czyli o zmianach w liczbie mieszkańców Katowic. Chcemy się dowiedzieć od kandydatów, jak przygotują państwo katowickie szkolnictwo na niż demograficzny. Uczniów będzie coraz mniej. I co z tym pan zrobi? Zaczynamy od pana Lutego.
proszę Państwa, to, że uczniów będzie mniej, to jest smutne, ale to jest okazja do tego, żeby rozgęścić klasy i myślę, że jest okazja do tego, żeby lepiej wykształcić młodzież. Myślę, że oszczędności na edukacji są oszczędnościami na krótką metę, jako że dzisiaj wyraźnie widać, że te społeczeństwa, które mają dobrze wyedukowaną młodzież, na przykład Finowie, robią furorę na świecie. Ci, którzy zaniedbują, a w Polsce zaniedbuje się nie tylko na edukację szczebla tego podstawowego i gimnazjalnego, ale również na szczebel, na badania naukowe wydaje się za mało pieniędzy. Więc ja jestem zwolennikiem, żeby miasto to, co może, a myślę, że może znacznie więcej niż teraz, wydawało w mądry sposób więcej pieniędzy na edukację, na prowadzenie świetlic, żeby młodzież z rodzin uboższych czy często dotkniętych różnymi kłopotami życiowymi mogła z dobrodziejstwa współczesnego świata korzystać po wyedukowaniu.
Dziękujemy. I pan Sośnierz?
No to znowu nie powinno być tak, że urzędnicy decydują o tym, gdzie i ile jest szkół, tylko zapotrzebowanie powinno o tym decydować. Oczywiście na etapie samorządu nie jest to całkowicie do rozwiązania. My jesteśmy na etapie sprawdzania, na ile realne jest wprowadzenie na poziomie gminy czeku oświatowego. Nie jestem pewien, czy to się uda zrealizować. Idea jest taka, że pieniądze, które idą na szkolnictwo, są dzielone na każde, rodzice każdego dziecka dostają bon, który na nie przysługuje w odpowiedniej wysokości, są równo dzielone, no i wydają je w takiej szkole, w jakiej uważają za słuszne i wtedy, no wiadomo, rynek zdecyduje, które szkoły się utrzymają.
Czyli znowu rynek decyduje.
Oczywiście, że rynek, jak najmniej urzędników w tym życiu.
Mhm. Pan Marek Szczerbowski.
Cieszmy się z tego, że można zmniejszyć ilość dzieci w klasach. To bardzo poprawi edukację. Nie należy zbyt dużo, przepraszam za kolokwializm, majstrować przy edukacji, biorąc pod uwagę, że koszty są znaczące i one są wyższe niż subwencja. Mam tego pełną świadomość. Oprócz tej podstawowej edukacji należy pamiętać o tym, że gmina ma obowiązek stworzyć tak zwany system pozalekcyjny w różnych innych dziedzinach, czy to w kulturze, czy w kulturze fizycznej. I w tym zakresie można korzystać z różnego rodzaju środków, które są w budżecie, ale które do końca nie są wykorzystywane. Oczywiście, jeżeli trzeba będzie, to będę poprzytaczał takie przykłady, ale jestem przekonany o tym, że zmniejszenie ilości dzieci w oddziałach, bo tak to się nazywa fachowo, z jednoczesnym poszerzeniem oferty zajęć pozalekcyjnych może wpłynąć pozytywnie na to, żeby trend dotyczący mieszkańców się zmienił.
Pan Tomasz Szpyrka.
Szanowni Państwo, w epoce romantyzmu, bo taką teraz mamy, mamy bardzo małe możliwości ingerować w edukację, która jest ustawowo zagwarantowana przez państwo. Ale jeśli chodzi o ten szczebel lokalny i nasze możliwości, jeśli chodzi o zamieszczenie dzieci w klasach, oczywiście tak, jest to bardzo dobry pomysł. A te placówki, które miały być w mniejszym stopniu wykorzystywane, należy zagospodarować na albo domy kultury, albo świetlice i wykorzystywać je do późna, czyli do późniejszych godzin wieczornych.
Przepraszam, czy dobrze zrozumieliśmy? Zagęszczenie dzieci w klasach, a puste obiekty wykorzystywać na przykład na świetlice i innego rodzaju zajęcia, tak?
Myślę, że miasto Katowice w ogóle ma duży problem z budynkami, które można zagospodarować nie tylko na domy kultury, ale także dla wszystkich uczniowskich klubów sportowych, czy też klubów sportowych i takie faktycznie budynki, takie szkoły, jeżeli ten niż demokratyczny będzie dalej postępował, mogły być spokojnie na to wykorzystywane, na te cele przeznaczone.
Dziękuję. Pan prezydent Uszok.
Do tego trzeba podchodzić bardzo racjonalnie. Więc myśmy w tej kadencji zlikwidowali jedną szkołę.
Małą szkołę, bo nieracjonalne było jej remontowanie. Oczywiście ilość oddziałów się zmniejszyła i na pewno ilość oddziałów będzie dostosowana do aktualnych potrzeb. Ostrożnie podchodzimy do likwidacji obiektów jako całych szkół, ale tutaj ta racjonalność i odpowiedzialność jest bardzo, bardzo konieczna.